Witam serdecznie na kanale Haftmania. Dzisiaj mam dla Was do pokazania dwa zestawy ze sklepu Cross-Stitch VIP. Dostałam oba te zestawy, żeby pokazać Wam, co w nich jest. Ja ten filmik nagrywam już trzeci raz. Raz nagrałam tylko jeden zestaw, później nagrałam wszystko bez dźwięku, no i teraz trzeci raz w końcu mam nadzieję, że mi się uda. Ten zestaw jest otwarty, bo ja już go zaczęłam wyszywać. No bo jak nagrałam ten filmik, no to mówię, zacznę od razu wyszywać. A tu wyszło tak, że <clears throat> nagrałam go źle, więc muszę jeszcze raz. Więc tak. Najpierw zbliżenie na to, co tutaj mamy. Tu jest taki obrazek typowo zimowy. Chcę właśnie go wyszywać teraz. Tutaj mam obrazek taki, w sumie to letni, napisany jest summer. Są cztery takie dziewczyny właśnie. I to już będzie obrazek, który wyszyję sobie kiedyś tam. Dobra, odstawiam kamerę. Ustawię ją, żebyście wszystko fajnie widzieli. O, tak. Troszkę oddalimy. A nie możemy oddalić, to zostawimy tak. O. I teraz będę opowiadać Wam, co jest w tych zestawach. Zacznę od tego otwartego. Więc tak. Zestaw przyszedł w takiej fajnej foliówce. Ja te foliówki bardzo lubię. Dla mnie to jest super, bo wkładam do tego, chowam do szafki i nie ma problemu. <clears throat> Tutaj mamy całą instrukcję. Instrukcja jest po angielsku, ale jest tak, obrazki są zrobione, że bez problemu wszystko zrozumiecie. Nie ma najmniejszego problemu, więc to jest ekstra. Na pierwszej stronie mamy napisane, co wchodzi w skład zestawu. Mamy pokazany obrazek, który będziemy wyszywać. Jest też jakiś tam numer, kanwa, jaką mamy, nici, iloma powinniśmy wyszywać i wymiary obrazka. Dalej mamy wzór <clears throat> wydrukowany po prostu na papierze kredowym. I to jest wzór, z którego na spokojnie możemy wyszyć sobie obrazek. Jak na razie ja żadnego takiego obrazka nie skończyłam, ledwo dwa zaczęłam, więc trudno mi mówić o tym, ile nici zostanie. Tutaj na razie z tego zestawu wyszyłam tylko jeden kolor. Ten obrazek jest nieduży, więc te kolory będą szły w miarę szybko. Wyszyłam tylko jeden kolor taki i patrzcie, tyle mi zostało nici. Ja użyłam mniej więcej jedną, trochę ponad 1/3 tej nitki, więc gdyby okazało się, że każdy jest w stanie tyle samo, no to na spokojnie drugi obrazek można wyszyć i właśnie przy tej okazji można wykorzystać ten wzór. On też będzie nam bardzo potrzebny, ponieważ na nim jest zaznaczony backstitch i French knoty, a na nadrukowanej kanwie są tylko krzyżyki i French knoty. <clears throat> Nie ma tutaj w ogóle backstitchu, więc ten wzór będzie nam, będzie nam bardzo potrzebny. Dalej, mamy tu pokazane wszystkie krzyżyki pełne, French knoty i backstitch. Te numerki odpowiadają nam tym numerkom na organizerze, a te tutaj odpowiadają nam oryginalnej mulinie DMC. Więc jeśli będziemy chcieli ten obraz 3 razy wyszyć, albo nam zabraknie tej muliny, to możemy sobie dokupić tą oryginalną DMC albo zamiennik CXC według tych numerków i wtedy na spokojnie możemy sobie wyszywać. No, tutaj mamy wzór, legendę, kanwa. Też jest legenda tutaj i tutaj do wszystkiego i do French knotów, backstitchu i wszystkich krzyżyków. Ten obrazek nie jest cały wyszyty, zobaczcie, tutaj jest dość sporo i tutaj dość sporo białego, którego w ogóle nie będziemy wyszywać. Wzór wydaje mi się, że jest naniesiony dobrze, aczkolwiek już zobaczyłam jedną rzecz, na przykład zobaczcie. Ja już wyszyłam ten znaczek, a tutaj jest jeszcze taki 19. I ja w pierwszej chwili, jak zobaczyłam te numerki, to myślałam, że to będą też te 18, a to już jest 19, więc tutaj warto sprawdzać kilkakrotnie. Ja patrzę dokładnie, bo w takich kanwach nie mam żadnego doświadczenia, a nie chciałabym sobie tego zepsuć, więc patrzcie, w ogóle zobaczcie, ile tu jest tych French knotów, to wszystko, ten cały łańcuch, to jest wszystko to, więc ja też ich nie umiem robić, więc będę się też przy okazji tego obrazka uczyła, więc trzymajcie za mnie kciuki. Więc tak, wzór nadrukowany, wzór papierowy, no i nici. Nici mamy tutaj. Kolorów jest 28, czyli no niedużo, dwie igiełki. W poprzednim zestawie, który był taki sam w ogóle w tych samych foliówkach, też były te igiełki i one dla mnie mają za małe uszka. Mi było ciężko dwie nitki przez to przewlec, więc ja wymieniłam sobie na inne igły. Nici ja nie muszę skracać, ja wyszywam taką całą, po prostu wyciągam jedną nitkę, składam ją na pół i wyszywam. I ja w tych zestawach też podjęłam taką decyzję, że staram się od razu całą nitkę wyszywać do końca. Nic nie parkuję, nic nie zostawiam, po prostu biorę nitkę, wyszywam do końca i potem biorę następną, żeby nic mi nie zostawało. W tym zestawie właśnie chcę wyszywać kolorami, tak całkiem, po prostu cały obraz jednym kolorem, potem kolejny kolor w ten sposób. Tu też mamy zaznaczone w ogóle fajnie, że jest 14. Ja sobie myślę, że mi jeszcze przy moim takim trybie pracowania przydałoby się podpisać, jaki to jest wzór. Bo ja pewnie zaraz to gdzieś rzucę, wymieszam z innymi organizerami i nie będę wiedziała, ale to już tylko tak, jeśli chodzi o mnie. No więc tutaj zestaw mamy cały omówiony. Mi się ten wzór mega podoba, jak mówię, ja już go zaczęłam. Nawet zaczęłam już Wam nagrywać filmik z wyszywania. No gdyby tylko ten miał głos, no to byłoby już super, a tak muszę jeszcze raz dograć. I mamy drugi zestaw. Ja ten wzór już widziałam, tylko ja go widziałam w wersji wyszywanej na lnie, gdzie właśnie cała postać była wyszywana dwoma nitkami przez dwie nitki materiału, a twarz i tutaj, gdzie mamy dłonie, były wyszywane jedną nitką przez jedną nitkę materiału. Wiadomo, że przy tej 14 tego nie zrobimy, <clears throat> więc efekt będzie już mniej taki delikatny, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Też mam zamiar wyszyć ten wzór, no na pewno nie jakoś teraz, w najbliższym czasie, ale ogólnie mam zamiar.
Tu się powtarza nam ta sama historia, czyli mamy tak samo legendę, wszystko instrukcję bardziej niż legendę, instrukcję. Tutaj znowu mamy właśnie pierwszą kartę, na której napisane jest, jaka to jest kanwa, iloma nitkami, wymiary, nazwa tego zestawu. No i tu mamy wzór. Zobaczcie, tutaj wzór jest na dwóch kartkach. Jedna jest taka, w ogóle ponumerowana jest, która jest która. Tylko tak patrzę, że tu nie ma numeru, więc trzeba po tym, co widzimy na wzorze. A nie, czekajcie, jest tutaj napisane. No i z drugiej strony też mamy wzór. I tutaj mamy jeszcze taki, który musimy sobie rozłożyć. Też jest cała kartka. Backstitch. Backstitch tu nie ma dużo, jest tylko w sumie na twarzy trochę i na ręce. No i tutaj mamy też legendę. I tu mamy tak, pełne krzyżyki. Mamy krzyżyki 3/4, 1/4 i backstitch. Więc tutaj już to będzie fajniejsze, dokładniejsze. Trzeba będzie zwracać uwagę, żeby pamiętać o tych krzyżykach <clears throat> innych niż pełne. Tutaj mamy nici. Nici mamy więcej, bo kolorów jest 37. Tu też jest zaznaczone, że to jest 14. A mamy dwie igiełki, takie same chude, więc ja też je wymienię. I mamy kanwę. O, kanwę, na której też mamy dużo miejsca takiego, którego nie będziemy wyszywać. Zobaczcie, tu wszystko to. Czyli ogólnie materiał jest naprawdę duży, ale samego wyszywania tak dużo nie będzie. No tu w ogóle będzie szło szybko, no patrzcie, mamy ten sam kolor, lecimy. W ogóle ta obwódka mi się trochę z samplerem skojarzyła. Zobaczcie, czekajcie, pokażę Wam, gdzie ja to mam cały ten wzór, jak on ma wyglądać. Że ta obwódka właśnie tutaj i tu mi się skojarzyła trochę z samplerem. Że jest prosto, bierzemy jeden kolor i wyszywamy. No. No więc oba wzory bardzo mi się podobają, zestawy mega fajnie wyglądają, ja naprawdę bym się nie powstydziła takiego. <clears throat> Ale wiadomo, z tymi zestawami to różnie bywa. Ja też dostałam komentarz, że to te zestawy od, czy to są zestawy od Joy Sunday i tu trzeba uważać, żeby nie zabrakło nici, czyli jak popełnimy jakiś błąd, no to po prostu zostawiamy go na sam koniec <clears throat> do poprawy, żeby nie mieć problemu, że nam zabraknie nitek. <clears throat> No ale ja na razie jeszcze o tym nic nie wiem. Jak jakiś zestaw uda mi się skończyć, to wtedy będę Wam mówić, czy nitek mi wystarczyło, czy mi zabrakło. Więc tak, mam takie dwa cudeńka. <clears throat> Przepraszam za chrypę, no ale cały czas jestem chora. W takim świątecznym klimacie zostaję. Będę sobie to powoli dziubać. A Wam życzę wszystkiego dobrego, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Pewnie zobaczymy się jeszcze w filmikach na moim kanale, ale już tak zapobiegawczo życzę. Tutaj za chwilę jeszcze dołączę Wam taką wstawkę, jak oglądałam jakieś rzeczy w sklepie. <clears throat> No i chyba nie powiedziałam o najważniejszej rzeczy, o kosztach.
Ten zestaw kosztuje 27 zł 34 grosze, a ten zestaw 39 zł 40 groszy. Teraz jest promocja na stronie i przy wydaniu 50 dolarów oszczędzacie 4, przy 90 oszczędzacie, 99 oszczędzacie 12 dolarów, przy 150 oszczędzacie 17. Tam na stronie są jeszcze inne promocje. Widziałam, że jak się wyda 204 zł, to ma się jakiś rabat. Ode mnie jest jeszcze 5% rabatu na hasło Haftmania, więc jeśli takie zestawy Wam się podobają, chcecie spróbować, kupić komuś na prezent na przykład, albo w ogóle pooglądać, to zapraszam na stronę Cross-Stitch VIP. VIP Cross-Stitch, przepraszam, będzie VIP Cross-Stitch. Ja Wam wrzucę link na dole, też będzie nazwa tutaj w tytule, więc dobrze będziecie widzieć. Będą linki do tych dwóch zestawów, do całej strony, więc zapraszam serdecznie obczaić, co tam jest, czy jak te promocje się łączą. Wiem, że ta firma pisała mi, że między 20 a 25 będą najlepsze promocje. No ta paczka jest doszła mi dopiero dzisiaj 24, więc ten filmik pewnie będzie 25 najwcześniej. Bo mam strasznie słaby internet w domu i te filmiki przesyłają się cały dzień, a we Wrocławiu przesyłają się 15 minut maksymalnie i to już jest dla mnie długo. Więc mam też takie plany, żeby nagrać kilka filmików przed Nowym Rokiem, właśnie podsumowanie roku, czy plany i dodać to wszystko we Wrocławiu, dać jako prywatny i dopiero potem dodawać sobie tutaj, żeby też nie czekać z tym strasznie długo, a kolejne filmiki po prostu nagrywać jakoś tam z wyprzedzeniem i dodawać, no bo po prostu masakra z tym czasem. Dobra, kończę gadać, zapraszam na kolejną część filmiku z oglądaniem strony. Mam nadzieję, że takie filmiki Wam się podobają. One teraz raczej będą się nie częściej pojawiać. Jeszcze jedna do mnie paczka idzie, którą też Wam pokażę. No to co? Mam nadzieję, że nie tylko takie, bo chciałabym Wam pokazywać, co ja naprawdę wyszywam, a nie tylko zestawy, które dostaję, albo rzeczy, które kupuję, bo w sumie najbardziej lubię oglądać, jak ktoś coś wyszywa. Więc mam nadzieję, że siądę do wyszywania i będę mogła Wam pokazywać dużo postępów. Dobra, życzę jeszcze raz wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i do usłyszenia.